Wiesz co, to jest to, że ona ma R-kę, wiesz, Witek? GG.
To zjebałem. No, powiem ci tak, dzisiejszy dzień jest kluczowy. To, co się stanie dzisiejszego dnia. To jest klucz.
Tak.
Jeżeli się odjebie gówno, to... O.
Mastera nie będzie.
Kurwa, miałem 100 HP, procent.
Dajwują mnie.
No tutaj nie ma erki, Sejuani. Powiem ci, że kurwa...
Przeżył, wiesz?
Nice, kurwa! A myślałem, żeby cofać, ale się pokusiłem o to combo.
A najebał cię, co?
Najebał strasznie.
W sensie jak będzie, ktoś zbanuje Vayne na przykład, to możemy banować właśnie Fiora Riven, bo na Riven też nie lubię grać.
No rzadko banują, powiem ci, Vayne.
Bo nie możemy jej złapać. Mamy skillshoty, a Riven jest idealnym bohaterem do dodżowania skillshotów.
Ty.
Jeszcze jak to jest OTP, to on wie, jak kliknąć.
O kurwa, powiem ci, za dużo gier na Jarvanie przyjebałem.
O.
Szkoda, że Draven zignorował. Mówię, że nie mam smite'a. Draven ignoruje, Alison idzie zaraz skup. No, chujowa.
No idzie.
No idzie. No kurwa!
Nie masz.
Czemu on nie przyszedł?
Wypuluj, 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 wypuluj i ward, ward, ward.
Na chuj mi Draven? Ja pierdolę, no.
No zabierze, zabierze, no. Bijcie go. Wypuluj teraz. On ma jeszcze sezonę, ma sezonkę, więc uważaj. Czekaj na smite'a, czekaj na smite'a, czekaj na smite'a.
Nie. 5 sekund smite. Dobra, 2 sekundy. O.
Powiem tak, czekałem na ten napis, no.
Co?
Czekałem na ten komunikat. Ja pierdolę! Wish Soraki, Erka Karthusa w piździec! W piździec te walki!
No.
Witeczku, kurwa, co tu się odjebało?
Widziałem.
No nie, no.
Znaczy i tak byś nie wygrał, tylko po prostu byś nie zabił. O tyle. I ona by cię nie zabiła.
No.
Ty, Anivia mid są w czwórkę. Jakaś...
DCK ma.
Krzysztof, ty też miałeś DCK wiele razy. Wiesz co robili?
Wiem, wiem, ale ja właśnie chciałem ci skolować.
Wpierdalali się ciebie fleszami.
DCK ma wjeżdżaj w niego.
<laughs>
Przed,
Generalnie to Deus podkreślenie X podkreślenie Machina policzy, że bez tej
Dobra, chuj.
Dawaj, Anivia jeszcze.
gierki wyjebales się już 489 razy.
Ale ich wypierdoliłem.
Obliczyłem z tego, że wydałbyś na suby 4645 zł i 50 groszy.
O tak, o tak. A gdyby nie zasłodził Lux teraz, to by padła.
Oczywiście to już tyle, ile byś stracił, bo to połowa.
Działał na hamulca.
Ogólnie musiałbyś mieć 9291 zł na koncie XDD.
Nasz bot zagrał słabo, ale też nie.
Ciekawe obliczenia swoją drogą. W sumie.
Ja pierdolę! Ale mnie wkurwia. Jeszcze zginę.
Jasny gwint.
To jest skill na Sorace. Jak flash nie z flayem. Starczy tyle zrobić.
Nie ma tego.
O kurwa, ale gówno wyszło.
Ale tak byś chciał. Ale nie musisz oczywiście, nie musisz. Fryzuje jebaniutki, no.
O kurwa, kumi nie weszło. Dziwna sprawa.
Nie wiem, no nie mogę już podejść.
No, ja mam teleport, ja mam teleport, ja mam teleport, ja mam teleport. Tepuję tam.
Ja podchodzę tam. A, martwa. O kurwa.
Nice.
To on jest sam póki co. A, co jest? Kurwa.
No wszyscy wstali, uważaj.
Krzysztof, jesteś? Halo? Krzysztof?
Co jest?
Kurwa. Nie wiem. Wjebało go.
Już jestem, już jestem. Halo?
3 win game streak. Niesamowite. Wow.
Powiem ci tak, gdyby nie ten styl Barona, to nie wiem, jak ta gra by wyglądała.
No.
Ale nam też sobie wiele razy kradli jakoś losowo Barona, więc wiem, imo.
Należy się statystycznie. Zaraz przybędę.
Tak, tak, tak.
Ja... Czekaj, nie
To jest.
Nic.
A, bo się przestraszyłem.
Nie wiem, czy mam flesza. Kurwa, no nie ma flesza, debilu.
Albo chyba Kennenkiem sobie zagram teraz, chat.
Ale czujesz, że jesteś 1 na 9 w stanie tą grę zrobić, czy masz ochotę zagrać Kennenem?
Kennenem? Jest potencjał, jest potencjał. <laughs> Bardzo dyplomatyczna.
<laughs> To nie jest jednoznaczna odpowiedź, no. Dobra. I bij go autoatakami od razu. Ja wjadę po chwili, nie od razu.
Dobra, dobra, dobra. Dawaj, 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 dawaj.
Bij, bij, bij się z nim.
Dawaj, dawaj, dawaj! <laughs> I push, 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 push. Push, push, push.
A, z Ignite'em gra.
Śmieszny, śmieszny gość w sumie.
<laughs> Kurwa.
<laughs> Myślę, że jemu też do śmiechu.
<laughs> No, chuj.
Masz grać z czerwonym, bo jest kurwa lepszy, a jak nie umiesz, to się naucz, tak działa wysokie elo.
Nice. Padnie.
Nie. Uuuu!
No. Ale sforsował gówno Lisinek.
No, sforsował.
Jadłeś dzisiaj murzynka? Mirom, no. Ja może jakiegoś w sklepie kupię sobie fajnego. W sensie, kurwa.
O lol, jak on dwuznaczny, ja pierdolę.
No, kurwa. To źle zabrzmiało <laughs> bardzo, ale no nie wiem, no. Wiecie, o co chodzi mi, chat. Kurwa, no przysięgam na Jezuska, że mówi o cieście.
Uuuu.
<laughs> Co jest z tymi oczami, kurwa? Jedno jest na czole, drugie...
Ej, te pujera swoboda jazdo.
No, niezłe. Nie
Ja.
Jak miłe.
Nie, to jest głupie jak chuj. Ale nie.
Nie, już nie mogę.
Ładnie <laughs> policzki wyjebało, co jest?
Dość. Dość czwartej gęstości.
Nie, co ty robisz?
Kurwa mać! Teraz.
Ja go zestunuję, czekaj, ja go zestunuję. O kurwa, nie trafiłem. Mastuna, mastuna, dobra, ginie.
Witku, co z tym udarem z gimbazy, co
Aaaa!
Ładnie, ładnie.
chciał popełnić samobójstwo, bo go napierdalałeś?
A sobie za ten ryk golema.
No.
Chciałem. Wiesz, co on zrobi? On teleportuje się jeszcze tutaj. Daj pentę.
No daj mu, kurwa. Szmata.
Cześć Witek, pamiętasz tego murzyna z naszej klasy? Jak kiedyś na bal przebierańców przebraliśmy się za duchy, a on tak się bał, przecież to tylko białe szaty ze szpiczastym kapturem. Uciekł do domu, a my za nim. Czekaliśmy tak, ale on bał się wyjść. Ale jaja.
Boże święty. Nie pamiętam takiej sytuacji, bo nigdy bym czegoś takiego też nie zrobił. Nigdy nie... A nie byłem raz na balu przebierańców.
O, Ołkier jest, cześć.
Jeszcze to odkujemy się. Jak hazardzista na slotach.
Irelia jest stop.
Granie pod bota, tak o.
No, widzisz, od razu profity.
Gucio, ja w sprawie tej flagi z twoją twarza, gdzie mam wysłać, żebyś ją podpisał?
To Czako też gra. Nautilus bez Ignite'a.
Palcami strzelić. Long Sword i teraz Blade.
Chat, co myślicie o tym zagraniu? W pytkę? Wytłumacz mi to, jak to technicznie działa. Tu było.
To będzie mieli się odejmować.
Zrobiłem im Infernalka.
Kończą grę, Witek. Ale to nic nie zrobisz, no. Kończą czy nie skończą? No może nie skończą. Aj, nie wiem.
To jest unlucky, że on dwa razy pod rząd moją R-kę zuniknął. To jest cooldown mi szedł z R-ki. Nie fair trochę.
Jak ty erkujesz, to on erkuje ciebie, tak?
Tak, tak. To nie jest do ogrania, w sensie gościu dwa razy miał szczęście pod rząd.
Daję.
Dobra, to co, Krzychulec?
No, do przodu.
Kogo lecimy?
A, wybierz się, tylko nie Sivir.
Dobra, Sivir.
Nie, czekaj, czekaj, Rex jest za nami.
Nie ma spell shielda, nie ma spell shielda, Sivir.
Tak? No to niezłe kurwa info.
Ma, miała. Dobra, lecę w nią, kurwa.
Dobra, a już teraz nie ma na pewno.
Padła. Wiesz co? Nie wiedziałem, jak animacja Spell Shielda wygląda dokładnie, a to była animacja jej R-ki. Ale i tak pogrzebił. <laughs> Rozdaję tutaj.
A nie chcę blame'ować w sumie, ja też tego topa nie wygrałem.
O kurwa!
To? D3?
A, bym uronił łzy na twoje ramię, Krzysztof, teraz.
D3.
No.
W końcu zbijamy pionę, bo ja mam 0 LP w D3, to zaraz powiem tak, po tej grze mam D4.
<laughs>
<clears throat> Dawaj, chodź.
A było kurwa, tak blisko, było D2 50 LP i mieliśmy 3 dni na jebane D2 50 LP.
Chodź, chodź, chodź.
Ja wam chat urozmaicę tą transmisję i zmienię mikrofon na mikrofon z słuchawek. Słuchajcie tego. Halo? Witam serdecznie.
Halo? Tam? Nie, no to okej jest.
Ale na tym spiku, Krzysztof, mówię cały czas z tamtego. A może powiem jakiś łamaniec językowy. Albo pewnie zakładam, że nie jest najgorzej. Naprawdę. Z tych słuchawek swoją drogą. Stun?
Nie mam. Wiesz co, to jest to, że ona ma R-kę, wiesz, Witek? GG.
To zjebałem, kurwa.
Patrz, ile miałem golda w bagu, to jest mój gold przed tą gankiem.
No i nie wiem, autoataku braku.
A wiesz, ile miała golda w bagu?
Nie ma erki, bo Face szczyknęła wcześniej.
Mały cooldown ma jakiś ta postać. Ona ma na wszystko mały cooldown.
Klawisz mi nie chce wejść.
<laughs>
O, kurwa.
Kalerepa, kalerepa, dobrze.
No i co, księciuniu?
Jezu. <laughs>
Widziałeś to, co się stało?
Chciałem.
No. Elegancko. Nie wiem, jak ten klawisz załadować.
Fajnie wyszło, no. Go Draven i Loi botem. Dobra, Witek gra Dravenem.
<laughs>
<laughs>
Ale myślę, że taka popisuwa to widzowie byliby wdzięczni.
Jinx już widzieliśmy, pora na Dravena.
<laughs> Ale ta Jinx to stara, to nie była moja wina, naprawdę.
Nie, chyba D4.
Nie wiem, stary, ile my dziś przejebaliśmy gier, ale w chuj. Dzisiejszy dzień był tragiczny. Nie wiem, nie było tak...
Ale ile subów na kanale wjechało?
No, ponad 1000 złotych wydane. Połowa pewnie będzie potem.
Ja się śmieję, ale no na twoim miejscu też bym się z tym źle czuł.
No.
Kurwa, FIFA Bongo chyba zginę.
Idę, idę, idę. <laughs> Kajtuj, masz flasha? Uuu, ładnie podoba mi się to zagranie, Krzysztof. Idę. Myk, kurwa. Nie, gdzie, pani Rek'Sai?
A?
No.
Napiszę mu FIFA Bongo. <laughs>
<laughs> Co? Koniec sportowej kariery.
Jak z bubnikiem.
<laughs> Nie wiem, cały kształt bubnika jest
Wyjebał z domu, żeby grać w ligę. A został najlepszym streamerem Terrarii w Polsce.
Przestań, Krzyku, no. Nie można tak, w żadnym wypadku.
Ej, ja Bubnika szczerze, chuj szanuję, bardzo go lubię, naprawdę, jest super gościem. Uwielbiam Bubnika, naprawdę.
Powiem tak. Jakbyśmy zrobili od nowa to byśmy wbili PPG. Bo już jestem bogatszy o doświadczenia, bez żartów mówię.
No. Ja też.
A na dobrą sprawę, wam powiem chat, jeden unlucky dzień zadecydował o wszystkim. Dzisiejszy. I też na początku problemy z netem i wiele godzin straconych i no... Nie wiem, no.
Prąd. No nie.
To nie jest też tak, no ale bez wymówek mówiąc, no jest tak jest. Jesteśmy aktualnie w D3 i chuj. I zobaczymy. Do D1, myślę, że na D1 jest realna szansa skończyć. Krzysztof, mam plan.
Tom.
No, SSL i shift na... A nie, jest git. Ty, co ja zrobiłem? Jestem zmęczony już, Krzychu.
Czemu? Dwa świny.
<laughs> Już.
Czytaj.
<laughs>
Czytaj to. To jest.
Ale ja już z tym teamfight grałem, kurwa.
Aha.
To jest najgorszy item, bo to się nawet nie stakuje statami. Zobacz to.
No podeślij. A, tak czułem, że to będzie, wiesz?
Szukam mastera lub grupy masterów, którzy mają lokum i akcesoria, dla których będę niewolnikiem, zabawką.
Czułem, że to się stanie. Jak powiedziałeś to słowo, najbardziej lubię bondagę.
Jestem otwarty na wiele praktyk.
Wiedziałem, to będzie szotet.
Najbardziej lubię bondage, CBT, spanking. Spoko, to 16 jutro ostatni dzień, nie?
Tak.
Dobra.
Powrót do D2. Jutro.